Cześć, z tej strony Anton, witam was w newsach na kanale AntonLITE. Dzisiaj piątek, tak więc kolejny dopływ maszyn w zakładce info. Wcześniej był odcinek dotyczący tylko i wyłącznie czterech fact sheetów. Bardzo ciekawe maszyny, no i w zakładce info bardzo ciekawe rzeczy się pojawią w skrócie na samym początku, czego możemy się spodziewać w tym odcinku. Następna maszyna od Agromasza A P V wchodzi z bardzo ciekawą maszyną. Tutaj się na pewno troszeczkę zatrzymam, bo bardzo ciekawa maszyna. Yy, Allbud, yy, nowa rzecz też. Tutaj z tych rzeczy, co tutaj tak na bieżąco w klasie też. Wejdziemy sobie do klasa, zerkniemy. Yy, Degelman, nowa maszyna do, dla zbieraczy, zbieraczy kamieni. Tutaj na pewno się zatrzymamy. Yy, Einbock, zatrzymamy się również. Z nowości w Fendzie też będziemy. I później trzy marki Horsch, Iseki, J C B, Iseki na pewno sobie obejrzymy. To już było w Factsheetie dzisiaj opowiedziane dokładnie. Tutaj nowa marka Kaweco również wejdziemy. Köckerling wreszcie wystartował ze sprzętem. Tutaj druga marka Krone, chodzi o naczepy, tak więc elegancko Kuhn, w Kunie wysyp. Autentycznie wysyp sprzętu. O, ja cię kręcę, tam jest normalnie całe D L C, ale to o tym, co tu jest Mac. Mac jest potwierdzony, jest maszyna McCormack. W McCormacku zobaczymy, co jest, nie ma w McCormicku nic, tak więc tam nie wbijemy, ale wbijemy tutaj do Massey Fergusona, bo tutaj kilka ciekawych rzeczy się dzieje. New Holland również, tam wejdziemy, tam na pewno sprawdzimy. No i nie możemy bez gwiazdy dzisiejszego programu, czyli Prina, czy Prina? Prino, Prino, sorry, Prino. Tutaj będzie jeszcze jed-, jeszcze ciekawiej się będzie za-, zapowiada, oprócz tego, co było już w fact sheetach. Dodatkowo tutaj ta marka, no i chyba to wszystko. Jeszcze tutaj tą markę odwiedzimy. Tak więc kilka rzeczy, jak widzicie, do odwiedzenia jest. No i zaczynamy tak jak alfabetycznie tutaj będzie. Agromasz. No i w tym tygodniu w Agromaszu w polskiej marce dochodzi brona talerzowa znana z Farming Simulator dziewiętnaście, czyli B T C pięćdziesiąt H. Dalej mamy Coming Soon, czy to będzie siewnik, który znamy z dziewiętnastki, czy też pług. Yy, mam nadzieję, że będą obie i jeszcze obie maszyny i jeszcze coś tutaj będzie dodanego. Allbud, pierwsza marka z nowych, które dzisiaj doszły do Farming Simulator dwadzieścia dwa, do całej rodziny, czyli Allbud. Tutaj będziemy mieli jak na razie dwa sprzęty. Są to, tutaj jest łyżka do, y, kiszonki o pojemności osiem tysięcy litrów, a tutaj log fork, czyli to wygląda, nie ma tutaj zakładce, ale wygląda do dużej ładowarki kołowej, przy czym log fork to jest chyba chwytak do drewna, tak wygląda. Tu jeszcze jedna będzie maszyna, tak więc czekamy, co to będzie, zobaczymy.
A P V, nowa marka w dzisiejszym rozdaniu, kolejna i to bardzo fajny sprzęt. Znam na pewno z modyfikacji, natomiast podstawek w wersji podstawowej nie widziałem nigdy tej firmy. Jeżeli chodzi o sprzęt, to jest to bardzo ciekawy sprzęt tutaj. Model G K trzysta M I Full Edition zrobili specjalnie do farminga. Na, najlepsze jest to, kategoria w sklepie, to do. Albo zapomnieli dodać tej kategorii, albo nie wiedzą jeszcze jak, do jakiej kategorii wrzucić tą maszynę, bo ta maszyna jest naprawdę bardzo ciekawa w detalach. Moc dziewięćdziesiąt koni mo-, po-, potrzebujemy, trzy metry szerokości roboczej, dwieście litrów. dwieście litrów, może dlatego, że pokażę wam, jak to w ogóle ta maszyna wygląda. Fajnie, teraz okazuje się, że bardzo przydatna jest ta zakładka. Od razu wchodzimy i mamy tutaj ten sprzęcik, tylko nie wiem, czy to jest G P, tak, to jest G P trzysta M jeden, to jest dokładnie to, co jako, jako, jako sprzęt w sklepie. No i rzeczywiście jest to sprzęt generalnie do y, pielęgnacji pastwisk, łąk i tak dalej. Potrafi wyrównywać takie pastwiska, ma tutaj włókę, jak gdyby tutaj widzę pazurki do wyrywania chwastów, wały do wyrównywania. Mało tego, ma podsiewacz. Tak więc, no nie dziwię się, że Giants jeszcze chyba nie zdecydował, albo będzie w ogóle całkowicie nowa kategoria maszyny do pielęgnacji czegoś tam na przykład, albo tutaj sobie wymyślą, nie wiem, być może to będzie chwastownik. No nie wiem, trzy metry, fajnie to wygląda. Ja jestem szczerze mówiąc zaciekawiony, jak to będzie wyglądało. Czy to będzie na przykład tylko i wyłącznie odchwaszczało, czy będzie tylko i wyłącznie, nie wiem, siało, czy też będzie miało funkcję nawożenia. Zobaczymy. Dużo pytań, bardzo ciekawa, ciekawa maszyna, tak więc no jest troszeczkę tutaj do obejrzenia. Jeżeli chodzi o Claas, obiecałem, żeby tutaj wejdziemy do Claasa. Nie pamiętam, ale wydaje mi się, że ładowarki doszły, ale mogę się mylić, yy, tylko dlatego tutaj te wszystkie triony chyba dochodziły, a chociaż mogę się mylić, bo rzeczywiście tych maszyn jest dosyć dużo. No i tutaj po, yy, obiecałem wam yy, strona producenta, może tam wbijemy, Degelman, proszę bardzo, zbieracze kamieni, dwa rodzaje, Signacze, Signacze siedem dwieście i Rock King dziewięć sześćset. No tutaj pewnie chyba ten Rock King jest bardziej wymagający, ten dwa metry szerokości roboczej, sto koni, dwa tysiące dziewięćset litrów, a tutaj pewnie, a nie aż tak dużo. Tylko, ale zobaczcie, dwieście koni, zobaczcie jaka różnica jest, nie? Wydajności, jakby szerokości robocze to nie jest aż tak dużo, dwa, dwa przecinek cztery, o tam czterdzieści centymetrów, yy, szersza. No pojemność jest większa, ale zobaczcie ile mocy od razu więcej. Zobaczymy na stronie producenta, czy coś takiego będzie. No tutaj może być więcej tych sprzętów. Zobaczymy, co oni tutaj robią. No właśnie, takie sprzęty mają. Hmm, tak więc ciekawie, ciekawie zapowiada się. Zważywszy na fakt, Będą inne tutaj pewnie marki, może będą pewnie modyfikacje z tego, może. Ja nie, spo-, nie pamiętam, żeby była jakaś modyfikacja tego typu. Szczerze mówiąc, no nie pamiętam. Dobra, przechodzimy do następnego i tutaj jest fajna rzecz. Już historia zamknięta. Ja jeszcze dzisiaj się zastanawiałem, jak to będzie wyglądało. Czyli yy, yy, mamy ten model, który był wcześniej. Dzisiaj model, który w Factsheetach wyszedł. Model, który był w ubiegłym roku. I tutaj model, który też jest z ubiegłego roku. Czyli jest troszeczkę więcej. I tak jak mówiłem, ten model, on był w Factsheetach przedstawiony i on nie ma opcji podsiewacza, dziewięciometrowy. Natomiast tutaj też dziewięciometrowy, ale ma już podsiewacz, tak więc możemy jeszcze ewentualnie wysiewać trawę i z tego co pamiętam jeszcze możemy wysiewać tutaj rzodkiew oleistą, tak mi się wydaje. No i tutaj jest ten dwunastometrowy, nie wiem, czy on tak samo się nazywał w dziewiętnastce, nie wiem, ale wiem, że był na pewno dwunastometrowy i z podsiewaczem. Oho, dobra, ten y, y, dziewiętnasty chyba dwunastometrowy nie miał, y, to, to był inny model, bo tamten nie miał, y, nie miał podsiewacza, tak więc no tutaj już jest sprawa zamknięta, cztery einboki, chwastowniki dosyć mocno są tutaj eksponowane. Przednia maszyna A P V też można być, może być traktowana jako, jako chwastownik. Zaglądamy oczywiście do Fendta, ponieważ dzisiaj na Factsheetie wyszedł Fendt y, y, model siedemset Vario. Tylko tutaj chcę się upewnić, tak, sto pięćdziesiąt koni do dwustu czterdziestu sześciu koni. Nowością w stosunku do dziewiętnastki jest po pierwsze nowy model jako model, jako bryła w grze i dodatkowo model, który startowy, podstawowy to jest siedemset czternaście, dlatego tutaj mamy sto pięćdziesiąt koni, ale całe szczęście mamy cały przedział tych silników, różne opcje będziemy mogli sobie wybierać, bo miałem takie obawy, że tylko i wyłącznie ta siedemset czternaście będzie, ale nie, spoko, tak więc elegancko. Tutaj katana chyba była wcześniej już udostępniona, tak więc tu wcześniej były też z poprzedniego tygodnia. Dobra, przechodzimy do następnej zakładki. Tutaj mamy we Flieglu, czyli znowu jeszcze będziemy czekali, tak więc so, spoko, fajnie. Czyli mamy tą przyczepę, która dzisiaj była, no to jest też nowość. W dziewiętnastce nie mieliśmy przyczepy Fliegla w podstawce, a tutaj mamy jeszcze ciekawe rzeczy mogą być. Ciekawe, co będzie jeszcze od Fliegla. Ale tutaj jest. Następna rzecz, no wreszcie Horsch ruszył tak troszeczkę, no sterano ruszył. Z kopyta, można powiedzieć, trzy, trzymetrowego kopyta, no ale kopyto potrzebuje sto czterdzieści koni, nie? Tak więc dobrze. Horsch, no mam nadzieję, że tutaj troszeczkę będzie z tego Horscha. Nie wyobrażam sobie, żeby tylko, nie wiem, dwie maszynki były. Nie, no będzie więcej, co nie? No i tutaj Iseki, nowa marka. Szkoda, że tylko jeden ciągnik z tej Z tej marki będzie szkoda. Liczyłem na więcej, na przykład takich mniejszych, komunalnych, nawet na y, kosiarkę, y, taką y, małą kosiarkę do trawy, y, taką samojezdną, ponieważ ta firma pro-, produkuje tego typu rzeczy. Dzisiaj na Factsheetie wyszedł model T J V dziewięć osiem pięć. Tutaj w detalach coś się więcej? Nie, no to jeżeli chodzi o moc, czterdzieści koni, sorry, czterdzieści kilometrów na godzinę. Mały taki cwaniaczek, dziewięćdziesięciopięciokonny. Kolejny ciągnik Farming Simulator dwadzieścia dwa, który ma mniej niż sto koni, co się nie zdarzało na przykład w dziewiętnastce. Lecimy dalej i tu wreszcie J C B wchodzi, e, wchodzi z modelem Fastrac osiemdziesiąt trzy trzydzieści. W detalach no trzysta czterdzieści osiem koni, no i siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Czekamy na następne J C B. Fajnie, że będzie ich więcej. Podejrzewam, dobra, nie będę nic podejrzewał, ale mam nadzieję, że ich będzie po prostu więcej. Czas na kolejną nowość. Dzisiaj wypłynęła już na factsheetach marka Jungheinrich. E, tutaj niestety tylko jeden wózek widłowy, no ale bardzo fajny to jest wózek, e, widłowy, model E F G pięćset pięćdziesiąt. Waży chyba osiem i pół tony, czy coś takiego. E, napęd elektryczny, E F G pięćset pięćdziesiąt, napęd elektryczny, tak więc bardzo fajna rzecz. Moc pięćdziesiąt siedem koni, siedemnaście kilometrów na godzinę. Szkoda, że nie tylko jedna. Tutaj mo-, może poczekamy, zobaczymy, jakieś modyfikacje będą z tego. Zobaczymy. Dobra. E, następną maszyną, e, tutaj możemy sobie wyłączyć Kaweco. W sumie na Kaweco czekałem. Jedna tylko maszyna z Kaweco, ale z Kaweco będziemy mieli jeszcze beczkę pod warunkiem, że ktoś w preorderze tam zamówi sobie, będzie miał ten sprzęt i w ogóle ten, e, będzie miał Xeriona z, ze sprzętem Kaweco. Tak więc no to jak gdyby powiedzmy dwie, jeżeli ktoś będzie w przedsprzedaży, a pewnie to wypłynie zaraz jako modyfikacja. Tak więc przyczepa Kaweco, ona już była jak gdyby zaawizowana na trailerze Bonsilage. Yy, tydzień temu się nie pojawiła, ale debiutuje w tym tygodniu. Następnym sprzętem jakim jest Köckerling. Köckerling. No wreszcie, long time no see można powiedzieć, co nie? Köckerling dwa, Farming Simulator dwadzieścia dwa, yy, bo w dziewiętnastce go nie było chyba, co nie? Tak więc, yy, na razie duża tale-, yy, duży kultywator, sześciometrowy, tutaj widzę tak, sześciometrowy, przed chwilą właśnie spra-, spra-, sprawdzałem. dwieście pięćdziesiąt koni, duża zabaweczka. Czekamy na następne sprzęty od Köckerlinga, bo będzie ich jeszcze więcej. Dobra, tak więc cieszymy się bardzo, że Köckerling jest. No i tutaj mamy naczepę Profiliner Krone Trailer. E, kategoria w sklepie różne. To jest właśnie też dzisiaj opowiadana, e, o, omawiana, e, Maszyna, ta przyczepa, która była już na Factsheetie, ona jest taka firanka do przeważenia palet i tak dalej. Szkoda, że tylko jedna. No, ale jest, jest. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dosyć ciekawa jest ta, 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 ta taktyka wrzucanie e, na przykład nowych, nowych marek, ale tylko z jednym sprzętem. No nie wiem, jak to, to jest podpisywane. To są naprawdę bardzo tajne przez poufne e, rokowania, <laughs> że się tak wyrażę, i umowy. E, I tak, no nie wiem, być może e, tylko Kronek chciał, żeby być tylko z jednym trailerem, być może tak jest, a być może to Giant zdecydował, że będzie tylko jedna. Tak naprawdę mamy Krona, ale to jest inna, osobna marka. Kron ten zielony, no to do sprzętu rolniczego, a tutaj Kron jako trailer. Marka się nazywa Kron Trailer i ma niebieską taką, o tutaj taki niebieski znaczek, to jest, rozróżnia, to będą dwie, to są dwie różne marki jak gdyby. Obiecałem wam, że tutaj wpadniemy do marki Kuhn. Marka Kuhn bardzo dobrze jest zawsze reprezentowana, przynajmniej w dziewiętnastce, bo ja tutaj będę najczęściej do dziewiętnastki porównywał, ale w dziewiętnastce była bardzo dobrze reprezentowana. Tam było mnóstwo maszyn, już na podstawce naprawdę dużo maszyn było. W siedemnastce bardzo fajne też D L C. Później te maszyny przeszły z D L C troszeczkę do dziewiętnastki i tutaj na dwadzieścia dwa będzie równie dużo Kuhnów, a będzie ich jeszcze więcej. Przy czym mm, widzę, że tutaj są nowe maszyny. E, zaczniemy od tej brony mechanicznej. Jest to brona mechaniczna H R sześćdziesiąt czterdzieści R C S, e, sześciometrowa, dwieście pięćdziesiąt koni. I ona zastąpiła tą czterometrową, bardzo popularną czterometrową w, w podstawce w dziewiętnastce, która była dosyć często usta-, wykorzystywana właśnie w połączeniu z siewnikiem czterometrowym, ale tutaj ten siewnik jest zamieniony, jest to siewnik już sześciometrowy, tutaj trzysta koni, sześć metrów, czyli jak gdyby Kuhn podnosi poprzeczkę i bardziej wydajny sprzęt tutaj nam podrzuca. Do tego ten zbiornik, który był, e, tak, to jest zbiornik, który był w, to jest zbiornik? Tak, to był zbiornik, który był w, w dziewiętnastce, tak? W dziewiętnastce ten zbiornik czołowy, tak więc to jest dziewiętnastki. Jeżeli chodzi o następne sprzęty, tutaj to są sprzęty, które wyszły tydzień temu, tak? Wcześniej, ale następna nowość to jest właśnie ten siewnik S Pro sześć tysięcy R C. Czegoś takiego w dziewiętnastce nie było, z tego co pamiętam. Bardzo popularnym w dziewiętnastce jest S Pro trzy tysiące, trzy, trzymetrowa wersja tego. Tak jak mówię, tutaj idą kurczę grubo, bo tu naprawdę duże maszyny. dwieście siedemdziesiąt koni, sześć metrów szerokości, pięć i pół tysiąca litrów pojemności. Duża, naprawdę duża zabawka. Na pewno coś takiego mi się przydało. Taki sześciometrowy siewnik, elegancko. Coś podobnego do horszowskiego chyba wersji, ale tutaj jest jednak Kuhn. I tak jak mówiłem, Espro trzy tysiące był na ModHubie dosyć popularny, jest w dziewiętnastce, natomiast chyba w ogóle takiego dużego siewnika kunowskiego nie było w podstawce. No i tutaj Maxima trzy Till, bardzo fajna też siewnik, trochę mniejszy, sto pięćdziesiąt koni potrzebuje tylko, ale szerokość robocza to sześć metrów, czy tam co, jaki mniejszy, nie? I tutaj chyba właśnie też będzie ten zbiornik czołowy bardziej potrzebny, bo zbiornik na, na, na nasiona to jest trochę taki maławy i wydaje mi się, że tutaj będzie dedykowany ten zbiornik również w połączeniu z tym siewnikiem, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak więc Kuhn wygląda znowu bardzo ciekawie, a nawet jeszcze ciekawiej, chociażby z racji tego, że jest ten siewnik taki duży. Tego Espro nie było na pewno, nie było w dziewiętnastce, był jako mod, tak jak mówię, na ModHubie dosyć popularny, tylko że wersja trzymetrowa. Lecimy z kolejną nowością, może nie aż taka duża nowość, bo o Macu i o tej ciężarówce, o ciężarówce, która będzie w Farming Simulator dwadzieścia dwa Superliner sześć na cztery, wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu. Tutaj żadnej ciężarówki więcej od Maca nie możemy się spodziewać. Jest jeszcze historia Antema, ale to jest chyba dodatek do wersji amerykańskiej na Amazonie, jeżeli będzie kupiona. Najprawdopodobniej wyjdzie w modyfikacji. W sumie bardzo fajna tamta ciężarówka, w dziewiętnastce jeżdżę nią, tak więc całkiem fajna. No ale tutaj wreszcie mamy Superlinera, tak więc te Lizardy niekoniecznie będą musiały już być takie bardzo podobne do Maca i wszyscy wiedzieliśmy, że to Mac, ale no był to Lizard, ale tutaj będzie, no na pewno będę chciał się przejechać czymś takim. Następna rzecz, no i tutaj w Maseju dzisiaj uderzyliśmy, ponieważ w Maseju trochę ciągników przybyło, tutaj trzeba przyznać. A i ta przyczepa chyba przybyła. Ale fajne ciągniczki dzisiaj przybyły. Oczywiście ten model M F A S K siedem siedem, tu chyba z pisownią z, jest problem, co nie? Chyba z oznaczeniem modeli. Albo nie, coś to było, już nie pamiętam, ja tego tak nie za bardzo ogarniam. Ale, co jest fajne, najfajniejsze z tych M F-ów, no to tu jest trzydzieści sześć siedemdziesiąt, no wypasik, kurczę, sto siedem, oj, chyba będzie często nim, będę nim jeździł. Zobaczymy, jak on to będzie zrobiony, a podejrzewam, że będzie dobrze zrobiony, kurczę, to chyba będzie jeżdżone tak samo jak Czym ja tak dużo jeżdżę w tym? Podobny taki ciągniczek, kurczę, już nie pamiętam. Dobra, nieważne, w dziewiętnastce też mam jeden z takich ulubionych klocków i tutaj będzie, tutaj tym Masejem będziemy sobie jeździli. Tutaj maluszek M F pięć S, też na, na samym początek, kurczę, może być popularny. Podejrzewam, będzie pod turem, czy coś takiego jeździł, taki oborowy, taki mały cwaniak. Może się przydać. No i sześćdziesiąt siedem S K też. No to tutaj średnie ciągniki też będą fajnie tutaj reprezentowane. To będą wszystkie modele, nowe modele, nie? Mode-, modele jako modele w tym sensie, że model jako trzy D, ale też i nowe ciągniki tutaj. Tak więc no fajnie będzie. No i ten klasyk M F trzydzieści sześć siedemdziesiąt, na pewno będę go ogarniał tutaj, bo tutaj sto siedemdziesiąt koni, kawał byka, szczerze mówiąc, średni ciągnik. Na pewno chyba będzie bardziej popularny u mnie niż na przykład te zabawki. Tego też będę chciał sprawdzić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, następną rzecz, McCormack Industries, nie? McCormick, w McCormicku dalej czekamy, a tutaj McCormack, czyli mamy łyżki, duże łyżki i tutaj mamy bale fork, czyli taki łyżk, nie wiem, widły do, do bel. No jeszcze czekam na in-, inne rzeczy, do oczywiście ładowarek kołowych dużych. A więc tutaj McCormack Industries. No i New Holland. New Holland y, wyleciał chyba w tym tygodniu z sieczkarnią i z całym osprzętem, z tego co mi się wydaje, ale mogę się mylić. Może nie zauważyłem tego w poprzednim tygodniu, ale wydaje mi się, że sieczkarnia tutaj doszła, tak więc tutaj jeszcze otworzyłem to. No i tutaj jest, no to jest po prostu szaleństwo, szaleństwo, całkowite szaleństwo, jeżeli chodzi o, o ten, o ten sprzęcik. Prinoth, taka nowa y, marka w farmingu. No tutaj jest, to jest ratrak, po prostu ratrak. Y, tyle tylko, że AgriPower się nazywa. Będziemy nim mogli u-, ugniatać różne tam rzeczy. Moc duża, prędkość taka sobie, no ale generalnie to trzeba będzie chyba gdzieś go przewozić, nie? Na jakiejś platformie. Y, tylko i wyłącznie ciekawe, być może będzie śnieg ubijał, będzie może od-, odgarniał ten śnieg. Może to będzie jakiś monster do ubijania, y, kiszonki, jeżeli tak, to fajnie. Y, co ciekawe, również coming soon. Tu bardzo się cieszę, bo być może będą, y, sprzęty i liczę na to, sprzęty do, y, do, y, y, takie duże sprzęty leśne, ponieważ ta firma również takie duże sprzęty leśne produkuje. Mam nadzieję, że jeden z nich mógłby się tutaj pojawić, jakiś taki potężny frez, taki jaki jest z modyfikacji, nie? Nie wiem, czy czaicie. Wszyscy używają tego fr-, freza takiego potężnego. To właśnie firma Prino właśnie robi taki frez. On dokładnie wygląda jak na tej modyfikacji, ale nie wiem, jak on się nazywa na tej modyfikacji. Wszyscy go używają, tak więc pewnie wiecie, o czym mówię. Na samym końcu jeszcze dwie rzeczy. Po prostu Trelleborg wyskoczył tutaj z mnogością opon.
Tak więc takie widzimy, jakie tutaj będą koła. No może nie opony, ale koła. Yy, tutaj chyba tych nie widzieliśmy. No fajnie, fajnie, że to też jest. E, od razu wrzucone, tutaj różne takie mniejsze. Nie, te akurat pamiętam. E, no dobrze, tak więc Trelleborg wypłynął. E, jeszcze będzie e, jedna marka, ale ona jeszcze nie wypłynęła. No to jeszcze mamy dwa miesiące, tak więc poczekamy. I na samym końcu czy, ten, przygotowałem taki granat i zawleczkę właśnie wyciągnąłem i teraz zaraz wybuchnie. Coming soon! Czyli Deutz Fahr jeszcze nie odpuścił. Wczoraj, znaczy wczoraj, tydzień temu była żałoba, bo nie będzie Deutz Fahrów, był tylko miał być topliner ze sprzętami, a tu proszę coming soon, bo reakcja była na pewno taka, że no większość ludzi oczekiwało Deutz Fahr tak naprawdę na samym początku, tak naprawdę Deutz Fahr i Farming Simulator, no to był niesamowity, to była praktycznie symulator Deutz Fahra na samym początku, jeżeli chodzi o historycznie, o Farming Simulator sobie weźmiemy, tak? No to aż dziwne, żeby tak było. No wiele osób twierdzi, że będzie D L C. Naprawdę bardzo wiele osób twierdzi, że będzie D L C, że nie może być takiej sytuacji, że Deutz Fahr nie będzie, że wrzuci tylko jeden kombajn i tyle. Zważywszy na fakt, że wiemy, że Deutz Fahr współpracuje z Giants i teoretycznie te farmcony powinny się odbywać w siedzibie Deutza, no ale wiecie, jaka jest sytuacja na świecie, tak więc jest wirtualny FarmCon, ale przecież było zapowiadane już, jeżeli, no dwa lata czy trzy lata temu, że ten FarmCon miał być właśnie w siedzibie Deutza, tak więc wszyscy spekulują bardzo mocno, że D L C Deutza być może będzie właśnie Farming Simulator dwadzieścia dwa, czyli za rok po wydaniu, czyli za rok, no, ma być właśnie ze sprzętem, taki duży D L C z mapą, tak więc wszyscy, no bardzo dużo osób twierdzi, że to może być D L C. Ja już tak myślałem, że w dziewiętnastce może być ten D L C do Deutz Fahra, bo tak, no w podstawce, no tam bieda jest znowu, nie? Tak więc, no cieszę się bardzo, że jest Deutz Fahr i jest ten Coming Soon i to wróciło, no. Tutaj chyba jest jakaś reakcja. Fajnie by gdyby wskoczył jakiś starszy ciągnik, taki z czasów właśnie tego toplinera, to bym się ucieszył bardzo. Dobra, jeżeli chodzi o przegląd tych wszystkich rzeczy, to tyle. Znowu dzisiaj bardzo dużo rzeczy wyskoczyło. Było dużo rzeczy do opowiadania. Z, chyba z najfajniejszych rzeczy dla mnie to właśnie Kuhn z wielością tych rzeczy, z wielością sprzętu. Też tutaj bym w, fajnie, że no ten Prino wyszedł. No jest kilka rzeczy. No ten drugi zbieracz do kamieni, Agromasz, liczymy na więcej.
Co tam jeszcze? Iseki, nowy ciągnik, Horsch wchodzi wreszcie, J C B wchodzi, Cockerlink wraca, Kuhn mocno reprezentowany, no tak jak, no i Ma-, em, Massey Ferguson również, a w Pottingerze nic nie sprawdziłem, a tutaj akurat się nic jeszcze nie zmieniło. Tak więc w tym odcinku to wszystko, czekamy na następny tydzień, co w następnym tygodniu zobaczymy. Może U F O wyląduje? <laughs> Może, jeżeli mamy Ratraka w Farming Simulator dwadzieścia dwa, to dlaczegoż by nie? Pozdrawiam, Anton.